Karolina Kwapis. Witam wszystkich, którzy postanowili z przytupem i tanecznym krokiem wejść w lipiec. Witam miłośników muzyki ludowej, historii, tradycji naszego regionu. Witam fanów twista, boogie-woogie, rock'n'rolla i tak dalej. Witam się również z trzecią grupą, tych wszystkich, którzy przyszli tutaj z ciekawością zobaczyć, co te dwa gatunki muzyczne mogą mieć ze sobą wspólnego. A w trakcie dzisiejszej imprezy zobaczycie, że tak naprawdę całkiem sporo, ponieważ muzyka, szczególnie ta rozrywkowa i taneczna, pisze się sercem i nutami, więc bez względu na to, jaki gatunek muzyczny reprezentują muzycy, czy nawet z jakich krajów pochodzą, są w stanie włączyć się do wspólnej zabawy, więc sercem będziemy tutaj dzisiaj odczuwać muzykę i nogami, do czego bardzo zachęcamy, ponieważ chcielibyśmy, żeby to też była potańcówka, więc jeżeli poczują Państwo twista albo folk w sercu i w nogach, to bardzo serdecznie zachęcamy do tego, żeby przynajmniej potupać nóżką, a jeżeli nie, to może wyjść na parkiet i zatańczyć, wyrazić emocje ruchem tanecznym. Pozostając w temacie serca, chciałabym bardzo poprosić w imieniu Miejskiego Domu Kultury oraz rawskich artystów, i nie tylko rawskich, którzy przyłączyli się do dzisiejszej akcji. Zbieramy pieniążki dla Oliwki Sekuter, która potrzebuje w tym momencie leczenia, przygotowuje się do operacji i artyści połączyli siły i to, co stworzyli, znajdziecie Państwo tutaj po tej stronie przy naszym stoisku Miejskiego Domu Kultury. Wszystkie pieniążki, które Państwo dzisiaj przekażą, my przekażemy dla Oliwii Sekuter, co jest dla niej tak naprawdę bardzo ważne w tym momencie. I zachęcamy do śledzenia plakatów, ale nie tylko. Zapraszamy na stronę internetową, na nasze media społecznościowe, gdzie ogłaszamy kolejne imprezy w ramach Rawskiego Lata organizowanego przez, przepraszam, Miejski Dom Kultury. I teraz przejdźmy już do pierwszego punktu dzisiejszej imprezy. Muzyczny wieczór rozpocznie występ kapeli Barbary Branickiej-Gromek. W programie usłyszymy muzykę tak naprawdę regionu rawskiego. Oberki, polki, mazurki, walczyki, wszystko to, co przez lata porywało nas tutaj w regionie do tańca i towarzyszyło wielu ważnym imprezom, czy to rodzinnym, czy religijnym. Kapela powstała w 2019 roku. Z tego co wiem, to tutaj ten instrument, który za chwilę Państwo zobaczycie, w tym samym roku został zakupiony, ale zaraz do tego przejdziemy. Kapela powstała tak naprawdę założona przez koleżanki z jednej ławki, z tego co się dowiedziałam przed chwilą. To są wychowanki pani Barbary Furmańskiej, która jest tutaj też znana w okolicy z tego, że jest miłośniczką właśnie folkowej muzyki naszego regionu. No i panie postanowiły połączyć siły i tak naprawdę typowa kapela ludowa liczy 3 osoby, a z tego co Państwo tutaj widzą, i to nie jest pomyłka, mamy tutaj dwie panie, więc tak naprawdę talentu, charyzmy i tego wszystkiego, co tutaj będzie się za chwilę działo, wystarczy na te dwie panie rozłożyć.
Pani Barbara Branicka-Gromek, którą tutaj widzimy i witamy z pięknym warkoczem. To tak, gorące brawa się tutaj należą zdecydowanie. Będzie nam dzisiaj prezentować muzykę grając na harmonii trzyrzędowej oraz pani Danuta Dębska. Witamy. Z tym bębenkiem już pewnie trochę trudniej stać, ale niedoświadczenie robi swoje. Bębenek jednostronny i baraban z talerzem. Na obydwu instrumentach pani Danuta dzisiaj zagra. I co? Ten zespół powstał z potrzeby serca i z potrzeby tego, żeby pielęgnować te nasze tradycje lokalne i ma za sobą już sukcesy, mimo że powstał tak naprawdę dopiero co. Występuje na wielu lokalnych imprezach, uroczystościach, piknikach. Panie prowadzą warsztaty z dziećmi, pokazują i zaznajamiają ze sztuką ludową okolic Rawy Mazowieckiej. W 2021 roku pani Barbara Branicka-Gromek jako solistka zdobyła trzecie miejsce w przeglądzie kapel ludowych i solistów końskich. W 2022 roku kapela zdobyła czwarte miejsce jako wyróżnienie w ogólnopolskim przeglądzie kapel ludowych w Bedlinie. No i takie chyba, oczywiście u nas wraz na ludowo też docenialiśmy przez wyróżnienia w 2021 i 2022 roku panie. I chyba najświeższa nagroda, która jeszcze, no przepraszam najmocniej, emocje po niej jeszcze chyba nie opadły, ponieważ w Bedlnie, który jest takim, jakby to Państwo wytłumaczyć, szczególnie młodzieży, która też tutaj przyszła, taki, można powiedzieć, folkowy Woodstock, wspaniałe wydarzenie, w którym zaprezentowało się ponad 20 kapel, a panie zajęły trzecie miejsce w tym 32. ogólnopolskim przeglądzie kapel ludowych właśnie w Bedlnie, więc gorące brawa. To jest ogromne dokonanie. I zaprezentuje nam się tutaj harmonia trzyrzędowa. I tak naprawdę harmonia, nie mylić z akordeonem. Od razu mówię, że nie pomylę, a przynajmniej postaram się nie pomylić, ponieważ akordeon wszedł tak naprawdę do kultury dopiero po harmonii. Harmonia tak naprawdę długo nie towarzyszyła muzyce, wyparła skrzypce, które wcześniej towarzyszyły różnym imprezom. O basach za chwilkę też powiem. W momencie, kiedy właśnie harmonia, jeżeli coś powiem, to oczywiście proszę tutaj wyjść i wszystko, co powiedziałam nie tak, czy znalazłam, proszę mnie poprawiać. I w momencie, kiedy harmonia wyparła te skrzypce, okazało się nieco głośniejsza, więc i basy trzeba było troszeczkę wzmocnić. I tutaj widzimy, z tego co wiem, chyba baraban, prawda? Więc taki nieco głośniejszy niż zwykły bębenek, dający więcej basu.
I tutaj dość istotne jest to, że ten instrument, który widzimy u pani Barbary Branickiej-Gromek, jest to instrument już zabytkowy, ma ponad 70 lat. Z tego, co widziałam, pochodzi z Włoch, a został zakupiony u muzyka, radomskiego muzyka, który ograł mnóstwo imprez na tym właśnie instrumencie i z tego, co pani Barbara powiedziała, to zlitował się nad nią i sprzedał ten instrument niesamowity, piękny i zabytkowy. I z tego, co również się dowiedziałam, to, co pani Barbara gra, to są utwory spisane ze słuchu. To są wspomnienia z dzieciństwa, to są melodie, które pani Barbara kojarzy z właśnie dzieciństwem, które upłynęło głośnymi melodiami, bo pani Barbara podobno najlepiej spała, kiedy tato głośno grał na harmonii. I wtedy sen przychodził najlepiej i najmocniej, co jest fascynujące, więc jak inaczej mogłoby się to skończyć, jeśli nie muzykowaniem przez całe życie? Proszę powiedzieć. Jest to akordeon marki Cooperativa z Włoch, tak jak już wspomniałam. I cóż, za chwilę usłyszymy melodię z naszego regionu. Chyba nie pozostaje mi nic innego niż powiedzieć i czy zacytować hasło właśnie tegorocznego konkursu z Bedlna, czyli A zagrejta muzykanty dla swawoli i uciechy. Zapraszam serdecznie.